No tu jest więcej do roboty, oszukał mnie. Jak ze mną wygrasz, to ci... Dawaj wyścig, chłopie. Przesunę ci się. Pasuje maszyna? No i siemano, proszę państwa. Pokażemy wam sprzęta pod serię handlarzy. Co ty robisz? Co ty robisz? Chłopie. <laughs>
O, dobra.
Daj do góry. Dobra. Pod serię handlarzy. No to jest twój sprzęt ogólnie.
No wiem.
Także, proszę państwa, to jest Kawasaki K X sześćdziesiąt pięć. Mówiłeś, że ja będę miał łatwiej, bo mam K T M, a możesz teraz wybrać sprzęt, który chcesz na handel. Wiesz, ile koszt, ile za nie było płacone za te oba?
No.
No to wybieraj maszynę teraz. Żeby nie było, że... że możesz...
Ja wiem ten.
Tego chcesz?
Tak.
Na handel? Czemu?
No.
To jest K T M. To...
No wiem, a dlatego, że no ten jest w lepszym stanie.
<laughs> Mniej do zrobienia, nie? Jaki dziad! Jaki oszukał mnie. Tu była kreda kiedyś, o jest. Trzeba transport napisać, patrzcie, proszę państwa. Tran. No po stówce trzeba doliczyć, żeby nie było. Po stówce. Byłem po, w sumie po oba około sto pięćdziesiąt kilometrów. Nie no, trochę bliżej. No ale razy dwa, około stówka wyszła.
No.
Także prezentuj sprzęta. A, no i oczywiście, żeby nie było, no to trzeba widzom powiedzieć, że ja po niego byłem. Później będziesz ty też musiał jeździć po sprzęty. Jak będziesz chciał kolejne. Żeby nie było, że ja jeżdżę i ja to robię sam. A.
A jak? Ja mam jeździć po sprzęt?
No ja też będę jechał z tobą, nie? Że razem jedziemy.
A, dobra.
Znaczy no, ja wiadomo, że też ci pomogę ocenić stan, żeby nie było.
No.
Także, no sam se oceń, chłopie. Także tak. Sześć piątka, proszę państwa. Dobra, ja już powiem, bo, bo ja po to byłem. Po pierwszy sprzęt ja byłem. Oponka zdrowa, przód, tył zdrowy. Ogólnie jest git, wydaje mi się. Gdzieś tu leci z gaźnika. Najprawdopodobniej to będzie... Nie wiem, co będzie. Ale z, z tych sześć piątek i ogólnie z tych dwusuwów to wiecznie gdzieś leci. Jak się zakręca kranik, to jest git. W K T M-ie w osiem pięć leci, jak zostawisz odkręcone?
Nie wiem, zawsze zakręcam.
Aha, czyli to nie jest jakaś...
W każdym dwusuwie zakręcasz.
No taka jest zasada w dwusuwie. No tu już widać, że to będzie do wymiany gripy, no bo tu jest sobie ze szlaufa ogrodowego. No i <laughs> jest...
Wiesz dlaczego? Żeby się nie, wiesz, chyba nie...
Żeby się nie ślizgała, albo po prostu były większe, chociaż nie wiem, co on tu zrobił.
Albo większy po prostu był.
Nie wiem, co to jest w ogóle, co to ma za znaczenie tutaj. Czy jakieś ma to ułatwić, jakby wiesz, wiesz coś, żeby lżej chodziło? Nie wiem.
Może.
Dobra, pal... No nie wiem, dawaj widzowie znać w komentarzu. Także, a, no i ocenę, no to na koniec wam powiemy cenę sprzętów, żeby nie było. No i tu będą zapisywane inwestycje, które były w sprzęty.
Tak.
Pal maszynę, chłopie, i jedziemy na testy. Czyli ja zostaję z tym K T M-em.
Hopie.
No tu jest więcej do roboty, oszukał mnie.
Czekaj.
Także sprzęty też widzowie niedługo będziecie mogli od nas kupić. Nie mam pojęcia, jak to zrobić, bo większość wiadomości to jest oczywiście od dzieci, które nie kupią nigdy od nas motoru. No i przez to nam przepadają wiadomości od kupujących, powiedzmy. Możecie też dać znać, jak to usprawnić taką serię, czy coś takiego. No i... To odkręciłeś kranik?
No jest odkręcony.
A ssanie? Czekaj. Dobra, ssanie. To żeś zrobił inwestycję, chłopie. Maszyna nie wali. <laughs> No, dziabnij go, dziada. To powinna być chyba poprzeczka. Nie, nie wiem, do czego to jest. O! A S X jak palił dzisiaj rano? Daj no, daj, ja go odpalę, daj.
Ssanie i...
Czekaj, ten, wyciągnij no ten yy, stojak. Nie wiem. Kurwa, ja tu dzisiaj przy świecy dubałem, nie wiem czy... A nie zalał się dziad? Bo już widzisz, już paliwo leci.
No.
Bez gazu. Ty z gazem. O, bez gazu. No, przylał się. Musi to przepalić. A jakby mu wyłączyć, to... A, bo bez ssania jest. Teraz miał ssanie. Jak tam stan paliwa? Tu też jest git. Dobra.
O, dobra, upalamy grzbiety. Także pali, tylko trzeba było dać na stanie.
Ej, fajne siedzenie ma.
Co?
Mówię, że fajne siedzenie ma.
No chyba lepsze ma, bo tutaj jest takie śliskie.
No. Fajnie idzie.
Tu się lepiej trzyma. Do kiedy robimy serię?
Jak ten.
Co? Przez jaki czas?
No nie wiem, aż skończymy, nie?
No ale kiedy ją skończymy? Do majówki.
To nie wiem. No dobra.
Jak ze mną wygrasz, to ci dołożę trzy koła do motoru, jak będziesz kupował.
Dobra.
A jak przegrasz, to ty mi dziesięć. <laughs> Trójeczki jeszcze na koło bez problemu. Także ja jadę, proszę państwa, pod handel. Moją sześć piątką. Młody śmiga sobie Kawasaki K X sześćdziesiąt pięć. Na początku ja ogarnąłem te sprzęty, a młody sobie mógł wybrać do zakupu, którą woli. Cenę młody oczywiście już zna, wam powiemy na koniec. Zaraz wam powiem jeszcze resztę zasad, jaka panuje tutaj. Możecie da- też dawać swoje pomysły. Dobra, dzida, chłopie. O, ale idzie, co? Jak się jeździ tym?
Fajnie się
Zgaś.
bardzo mury chodzą.
Zgaś. Co?
I bardzo mury chodzą.
Miękki, nie?
No.
Skubany jest taki miękki, nie wiem.
I bardzo ten, hamulec bardzo łapie.
Mocny?
No.
To dobrze. No ale tu są oponki, opy, tu są łyse, ja będę musiał zmieniać. Ja tu będę miał więcej roboty niż ty. Oszukał mnie na początku, już w pierwszym odcinku. Olej jest, sprawdzałem. Ogólnie to trzeba by go umyć dobrze i zobaczyć, skąd to leci, bo ten motor dość długo widzę nie był myty. Tu już jest taka dość duża warstwa. Dobra.
To by gaźnik o, ten.
Pewnie tak, pewnie uszczelki czy coś takiego.
Uszczelki i powymieniać, żeby to nie leciało.
Czy atakujemy na, na piachy?
No.
Zobaczyć, jak maszyny sobie poradzą. E, no fajna ta sześć piątka, podoba mi się. Dobra widzowie, jeszcze was zaproszę na sklep, jak chcecie. Przed świętami jest trochę więcej już zamówień, także jak ktoś chce na sto procent, to zamówcie sobie już teraz. No i tak jak mówię, seria wygląda tak. Mamy po pięć tysięcy na start, kupujemy motory, naprawiamy je z tej kasy i wszystko zliczamy. Kto więcej zarobi do majówki, wygrywa. Jeśli młody zarobi więcej, młody planuje kupić K T M a sobie, bo niedługo prawko będzie zdawał, no to trzy koła mu dorzucamy yy, do sprzęta. Jeśli mnie porobi oczywiście w handlu. Oby nie. Także dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, kto wygra. Dobra, ciśniemy.
Dawaj wyścig, chłopie. Gotowy? Dobra, trzy, cztery. Trzy, cztery. O kurde. Nie, no porobi mnie już zgrednia ten. Nie, no skandal, chłopie.
Tu się dużo lepiej jeździ.
Niż K T M-em?
Znaczy no, sześć piątką.
A teraz nie leci benzyna. Sześć piątką niż osiem piątką lepiej?
No, ba- lepiej idzie to opanować.
osiem piątka to dobra jest, no nie wiem, na biały bór.
No, osiem piątka jest też dobra na ten, tylko że wiesz, żeby się przyzwyczaić. A tu na pewno gazie możesz wszędzie wjechać, bo cię nie wybije, nie?
No a <laughs> ja za to nie mogłem za, za bardzo jechać tym. Dawajcie widzowie znać, jak wam się podobają sprzęty. No, no i cała seria, cały plan na serię. Także pi-, piszcie komentarze, bo jestem ciekawy. Ile szkła.
To idzie na te drugie? Idzie na te drugie?
Gdzie?
Na te drugie!
No. O kurde, ale rozwalone. Kładziszem ktoś dość dużym tutaj widzę był. Jadę za młodym. Ktoś był tutaj czymś dużym. To nie nasze ślady są. Tu, tu ładujesz? Przesunę ci się. Nie no, na luzie. Hopie, ale ci pasuje. No pasuje jak nie wiem.
Tu się łatwo jeździ.
Co?
Mnie to się łatwo jeździ.
Pasuje maszyna?
No.
Hopie. No i co, widzowie? Tak jak mówię, wydajcie znać w komentarzu, jak wam się pomysł na odcinki podoba. Seria Handlarze. Kto więcej zarobi, ja czy młody? No i co? No, budżet został niewielki na naprawę, ale na pewno wystarczy, jeśli trzeba będzie coś naprawiać. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapkę w górę, suba, wbijajcie sobie na sklep jeszcze przed świętami, jak chcecie. No i co?